Witamy Państwa i dziękujemy za udział w dzisiejszym dziennym raporcie rynkowym.
Światowe akcje spadły do najniższego poziomu od dwóch tygodni, gdy wzrosły obawy o wpływ na gospodarkę rozprzestrzeniającego się koronawirusa w Chinach. Aktywa Wielkiej Brytanii znajdują się pod wpływem zbliżającej się decyzji Banku Anglii odnośnie stóp procentowych, podczas gdy rynki ryzyka znajdują się pod presją. Netflix odnotował wzrost cen swoich akcji o prawie dwadzieścia osiem procent w ciągu ostatnich czterech miesięcy ze względu na lepszy niż oczekiwano wzrost międzynarodowego przesyłu strumieniowego. Bitcoin zyskał imponujące sześć i dziewięć dziesiątych procent na dwóch ostatnich sesjach. A T R pozostaje w obszarze o wysokiej zmienności. Cena złota odnotowała kolejne wzrosty na ostatnich sesjach, rosnąc o siedem dziesiątych procent na ostatniej sesji. M A C D pozostaje pozytywne. Cena ropy naftowej odnotowała silny ruch w dół, spadając o siedem i dwie dziesiąte procent na trzech ostatnich sesjach. Oscylator stochastyczny daje sygnał wyprzedaży. Para euro-dolar odnotowała pewien ruch w dół, spadając o sześć dziesiątych procent na dwóch ostatnich sesjach. M A C D wchodzi do strefy pozytywnej. Wnioski hipoteczne M B A dolar amerykański o dwunastej zero zero G M T. Wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych dolar australijski o północy trzydzieści G M T. Podaż pieniądza M trzy euro o dziewiątej zero zero G M T. Zapasy hurtowe dolar amerykański o trzynastej trzydzieści G M T. Decyzja Fed w sprawie stóp procentowych dolar amerykański o dziewiętnastej zero zero G M T. Bilans handlowy dolar nowozelandzki o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć G M T.
Dziękujemy za udział w piątkowym przeglądzie perspektyw rynkowych. Mamy nadzieję, że powrócicie Państwo jutro rano po najświeższe wydarzenia rynkowe. Ale póki co pamiętajcie, by zalogować się na naszej stronie internetowej oferującej rozwiązania wszystkich Waszych potrzeb handlowych. Osobisty opiekun klienta chętnie odpowie na wszystkie Wasze pytania.